Zapraszamy w dwóch szeregach. Witamy Państwa bardzo serdecznie na wspólnej konferencji prasowej Koalicji Polskiej oraz Partii Regionalnej Ślązoki Razem. Koalicję Polską dzisiaj reprezentują prezes Polskiego Stronnictwa Ludowego Władysław Kosiniak-Kamysz, przewodnicząca Unii Europejskich Demokratów Elżbieta Bińczycka oraz wiceprzewodniczący Klubu Parlamentarnego Koalicji Polskiej Jacek Tomczak. Są też z nami wicemarszałek Sejmu Piotr Zgorzelski oraz samorządowcy z województwa śląskiego na czele z starostą kłobuckim Henrykiem Kiepurą. A przedstawicieli Ślązoków Razem reprezentuje przewodniczący pan Leon Swaczyna wraz z silną grupą członków partii. Bardzo proszę o zabranie głosu prezesa Polskiego Stronnictwa Ludowego Władysława Kosiniaka-Kamysza.
Szanowni Państwo, dużo nas dzisiaj, bo okazja jest niezwykła. Polskie Stronnictwo Ludowe, Unia Europejskich Demokratów, konserwatyści Marka Biernackiego, kolejne grupy, które dołączyły do Koalicji Polskiej, dzisiaj mogą zakomunikować, że umowę o współpracy podpisujemy z niezwykle ważnym podmiotem politycznym na polskiej scenie politycznej, regionalnej scenie politycznej, z partią Ślązoki Razem. Ta współpraca nie rozpoczyna się dzisiaj. Rozpoczęliśmy ją już w wyborach parlamentarnych. Dziękuję za wsparcie, które było okazywane w kolejnych wyborach. Dziękuję za to, co mogliśmy wspólnie zrobić. Zadeklarowaliśmy wtedy współdziałanie na rzecz rozwoju naszej ojczyzny, rozwoju gospodarczego, społecznego, na rzecz pogłębiania integracji z Unią Europejską. I to wszystko realizuje się, ale żeby to wzmocnić, dzisiaj w gabinecie wicemarszałka Sejmu Piotra Zgorzelskiego uroczyście wspólnie z liderami Koalicji Polskiej podpisaliśmy umowę, porozumienie o współpracy pomiędzy Koalicją Polską a Partią Regionalną Ślązoki Razem. Bardzo ważne dwa elementy tej współpracy dotyczące Śląska, jego historii, dotyczące zabiegania tu w parlamencie o określone rozwiązania dla Śląska, dla województwa śląskiego, województwa opolskiego. Po pierwsze, ustawa o języku śląskim. To jest nasze zobowiązanie wyborcze. Dzisiaj potwierdzamy go jako zobowiązanie parlamentarne. Taką ustawę będziemy popierać, taką ustawę będziemy wnosić, za taką ustawą będziemy głosować i w Sejmie, i w Senacie. To jest miara naszej wspólnej tradycji, naszej wspólnej kultury. To jest upodmiotowienie i dowartościowanie tych, którzy ten język, język śląski, pielęgnują, kultywują i pięknie w nim wychowują swoje dzieci, mówią, posługują się. Ja jestem zauroczony. To nie jest tylko poznanie etnograficzne, ale to jest tak naprawdę wyraz szacunku dla minionych pokoleń i też wnoszenie w przyszłość tego, z czego wyrastamy. Druga sprawa bardzo ważna to jest nauka o historii Górnego Śląska, O trudach, które przyszło znosić minionym pokoleniom. Wspólnie składaliśmy kwiaty w miejscach upamiętniających tragedię górnośląską, to wszystko, co się wydarzyło w różnych etapach naszej historii, bardzo zagmatwanej często. I z niej trzeba wyciągać wnioski. Bardzo ważnym elementem jest zabieganie o to, żeby ta historia była nauczana w szkołach, żeby ona nie zniknęła. I mówimy to jako przedstawiciele właśnie formacji, dla której edukacja, nauka od zarania jest tak naprawdę istotą bycia w polityce, czyli podnoszenie świadomości, niesienie kaganka o świat. Kolejne punkty porozumienia to jest decentralizacja państwa, czyli oddanie samorządom jak najwięcej kompetencji. My wierzymy w Rzeczpospolitą samorządową, Rzeczpospolitą zarządzaną z naszej małej ojczyzny. O tym będą mówić dzisiaj samorządowcy. Samorząd gospodarczy jako emanacja i jako partner do dyskusji i pogłębienie integracji europejskiej. To jest te pięć punktów bazowych, na których będziemy rozwijać współpracę pomiędzy Ślązokami Razem a Koalicją Polską. To jest rozwój naszej formacji, to jest szansa na budowanie racjonalnego centrum na scenie politycznej, centrum, które jest po prostu potrzebne. W tych szaleństwach z prawej i z lewej strony są potrzebni ci, którzy, którzy łączą, którzy budują mosty porozumienia. Dziękuję bardzo, panie przewodniczący, za to, co dobrego już mieliśmy okazję wspólnie zrobić. Przygotowujemy się do kolejnych wyzwań. Myślę, że jednym z pierwszych wielkich wyzwań będą wspólne wybory samorządowe, pójście w, po to, żeby zdobyć mandaty i nie, nie tylko w okręgu częstochowskim, tak jak dzisiaj mamy, ale i na Podbeskidziu, i we wszystkich okręgach Górnego Śląska, i Zagłębia, w całym województwie śląskim. Dzisiaj o tym dużo mówimy, ale ten program jest dla Śląska. Na koniec o jednej rzeczy, która w której zawarto porozumienie w Brukseli. Nie o budżecie, nie o Funduszu Odbudowy, ale o sprawach klimatycznych. My popieramy Zielony Ład i transformację klimatyczną. Ale żeby Zielony Ład naprawdę miał dużo wspólnego z ładem i nie miał nic wspólnego z nieładem, musi być oparty o dyskusję, o porozumienie, również o konsultacje społeczne na Śląsku, w województwie śląskim. Bez tego, bez takiej informacji, bez wniesienia swoich uwag, my to będziemy robić na poziomie parlamentarnym i w parlamencie polskim, w parlamencie europejskim, ale jest to niezbędne, żeby cele klimatyczne uzyskać. Chcemy zielonej energii, ale też chcemy szacunku dla tych, którzy od pokoleń ciężko pracowali w górnictwie. Nie da się tego zrobić bez jasnego czasem postawienia sprawy, ale przede wszystkim bez dialogu. Bo i górnicy, i mieszkańcy Województwa śląskiego są bardzo w stanie dużo zrozumieć, ale nie jak są zaskakiwani, tylko jak jest prowadzona z nimi rzetelna rozmowa. Oczekujemy od Komisji Europejskiej, od europarlamentarzystów, wszystkich opcji politycznych, my to deklarujemy, poważnej dyskusji o przyszłości Śląska, województwa śląskiego jako całości regionu, nawet więcej, dwóch, trzech regionów na południu Polski, bo to i, i Małopolska też, część zachodnia Małopolski, przecież sprawy górnictwa tam są na co dzień obecne. Oczekujemy takiej rozmowy rządu polskiego. My możemy służyć pomocą, bo jak widzicie, w naszej koalicji współpracuje z naszą koalicją Partia Ślązoki Razem i jest to niezwykłe wzmocnienie regionalne, ale też sygnał, że rozwijamy się co tydzień, w tym w te wtorki pokazujemy kolejne podmioty, z którymi po, współpracujemy, z którymi podpisujemy porozumienie. To jest sygnał, że na trwałe zagościliśmy na scenie politycznej i mamy swoje godne miejsce. Będziemy o tą godność też w sprawach porozumienia dzisiaj zawartego zabiegać.
Dziękuję bardzo. O zabranie głosu proszę przewodniczącego Partii Ślązoki Razem, pana Leona Swaczynę.
Cieszę się, że ten trudny okres, jaki spadł na Rzeczypospolitą Polską, możemy wspierać, mimo że nie czujemy się Polakami, ale jesteśmy lojalnymi obywatelami Rzeczypospolitej, którzy nie mają zamiaru się wyprowadzać z Polski i których też dotyka to, że ich dzieci uciekają z Polski. My byśmy chcieli, żeby na Śląsk sto lat temu przyjeżdżali z całej Europy, a dziś ze Śląska uciekają na cały świat. A my byśmy zrobimy wszystko wraz z Koalicją Polską, aby na ten Śląsk opłacało się powracać. Opłacało się tutaj bogacić i na naszym Śląsku rozwijać swoje talenty. Niestety mnie też dotknęło to, że już przez rok nie widziałem swojego syna, bo nie może przyjechać, bo jest taka, a nie inna sytuacja w, na świecie. A jakby mieszkał tutaj, no to byłby ze mną na Wilii i dostałby dzieciątko, bo to jest ta jedna różnica, że u nas się nie przychodzi Mikołaj dwudziestego czwartego grudnia, a już szóstego, żeby mógł do was przyjść dwudziestego czwartego. Natomiast do nas przychodzi sam Jezus Chrystus jako dzieciątko i rozdaje prezenty. No także wszystkim życzę na te święta, żeby jak najwięcej prezentów i mimo tej trudnej sytuacji, w jakiej jesteśmy, Wiedzieliśmy, że chcemy, aby było jak najlepiej. Chcemy, żeby gospodarka się rozwijała, nie poprzez pomoc państwa, tylko żeby państwo nie przeszkadzało. Bo jako emerytowany przedsiębiorca muszę powiedzieć tak, że cały czas jak państwo mówiło, że pomoże, to ja szukałem, gdzie by się tu schować, gdzie by tu coś ukryć, gdzie by yy, nie pokazywać się, bo co chwilę jakiś nowy podatek, jakaś nowa, nowy przepis, a przepisy są tak szybko zmieniają, że dziś nawet jednoosobowa firma musi korzystać z zawodowych księgowych. Jeżeli są jakieś pytania, jestem gotów odpowiedzieć.
Do sesji pytań za moment przejdziemy. Bardzo dziękuję panu przewodniczącemu. O zabranie głosu proszę przewodniczącą Unii Europejskich Demokratów, panią Elżbietę Bińczycką.
Z wielką radością witam to kolejne nasze porozumienie. Z, chcę podkreślić, że oryginalna, niezwykła w swojej barwie kultura śląska wzbogaca kulturę narodową. Jest jej bardzo istotnym podmiotem. W naszym programie kultura to bardzo istotny punkt, nad którym będziemy czuwać, pracować, przygotowywać nowe ustawy, pomagać środowiskom twórczym, odbiorcom, polskiej kulturze. I chcę na ręce pana przewodniczącego złożyć takie serdeczne pozdrowienie również dla ludzi kultury Śląska, dla wybitnych twórców filmu, teatru, wybitnych pisarzy. Z wielkim sentymentem wspominam Kazimierza Kutza, który tyle dla kultury śląskiej i naszego pojmowania jej w polskim społeczeństwie, w polskim narodzie zrobił. I na koniec, jak pan przewodniczący mówił o y, Jezusie dwudziestego czwartego, to w Krakowie też Mikołaj przychodzi szóstego grudnia, a dwudziestego czwartego mamy w domu anioła. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję. O zabranie głosu proszę wicemarszałka Sejmu, pana Piotra Zgorzelskiego.
Najważniejsze, proszę Państwa, że coraz rzadziej, a może już wcale, gościć chce w naszym domu Dziadek Mróz. Polska ma swoją tradycję, także odwołuje się do regionalnych swoich tradycji i myślę, że na spotkaniu dzisiaj z opinią publiczną chcemy zaprezentować kolejne bardzo ważne środowisko, które włącza się do prac Koalicji Polskiej w dużo większym i bardziej ścisłym wymiarze, ponieważ na podstawie porozumienia, które Zostało przed chwilą podpisane. Chcemy jako polityczna reprezentacja także dzisiaj Partii Ślązoków Razem w Sejmie zrealizować projekt ustawy dotyczący języka śląskiego. Chcemy zadbać o to, aby o historii regionu śląskiego można było uczyć się w podręcznikach w całym kraju, ale także pokazujemy, że to są ludzie, którzy oprócz tego, że są patriotami swojej ziemi, także bardzo mocno stawiają na integrację Polski z Unią Europejską. Chciałbym, żeby to bardzo mocno wybrzmiało, że osoby, które uważają, że decentralizacja państwa jest tą ideą działania państwa opartą o zasadę subsydiarności, czyli pomocniczości z jednej strony, ale z drugiej strony uważają, że Unia Europejska jest strefą bezpieczeństwa i rozwoju. Z ogromną radością witamy Ślązoków Razem na pokładzie Koalicji Polskiej, która, jak powiedziałem, każdy wtorek, chyba już czwarty, prezentuje nową odsłonę. Zapraszamy kolejne także środowiska, które będą naszą Koalicję Polską wzbogacały. Dzisiaj chcę panu przewodniczącemu bardzo serdecznie za to podziękować i powiedzieć, że tak samo jak walczymy o samorządowców, którzy zostali według kryterium politycznego pominięci, ponieważ nie należą do Prawa i Sprawiedliwości, także i o samorządowców śląskich będziemy bardzo mocno walczyli. Jesteśmy w kontakcie z Najwyższą Izbą Kontroli, która podejmie bardzo szybko działania w tym zakresie, aby tak naprawdę obnażyć hipokryzję polityczną partii rządzącej, że realizowane jest w praktyce hasło sami swoi.
Bardzo dziękuję. Jeśli są pytania, bardzo prosimy.
Dzień dobry, Krzysztof Skórzyński, Fakty T V N. Panie prezesie, szanowni państwo, ja nie o Śląsku, chociaż o Śląsku także, bo o szczepionkach, które mają być w całej Polsce. Zapytam pana jako polityka opozycji, ale także jako lekarza, czy nie ma pan poczucia, że e, rozbudzono nieco przesadnie nadzieję, że ta szczepionka za chwilę będzie remedium na wszystko i że e, całość populacji w ciągu trzech miesięcy będzie, będzie zaszczepiona, mówiąc o tym narodowym programie szczepień? Czy nie należałoby dzisiaj trochę obniżyć temperaturę tej opowieści o szczepionkach?
Po pierwsze, nie należy podważać szczepionek, jak to zrobił pan minister, minister Kowalski, który powiedział, że on się nie zaszczepi. No to, to cała działalność propagandowa rządu, promocyjna rządu związana ze szczepieniami psu na budę, no bo jeżeli ministrowie rządu uważają, że, że nie należy się szczepić, no to jak przekonać tych, którzy mają dzisiaj znaki zapytania, czy się szczepić, jak się szczepić, dlaczego się szczepić. Na te pytania ja nie słyszę wciąż odpowiedzi. Codziennie powinna być informacja, zaangażowane autorytety, wszystkie środowiska polityczne, zaangażowane związki wyznaniowe na czele z Kościołem katolickim do promowania akcji szczepień. Ona musi być dobrze przeprowadzona, to po pierwsze. Według tych założeń przedstawionych na Komisji Zdrowia Potrwa to cztery lata. I to jest niestety najgorsze, co z tego wynika, że mówi się o szczepionkach, które będą w styczniu. Każdy z nas sobie wyobraża, no to w styczniu się będę mógł zaszczepić, a jak nie w styczniu, to najpóźniej w lutym, może góra w marcu. A jak będzie to rozłożone w taki sposób, gdzie zgłosiło się dwa tysiące punktów, w których będzie możliwość szczepień, jeżeli nie, za, nie zaangażujemy aptekarzy i aptek, nie zaangażujemy właśnie wszystkich środowisk społecznych i politycznych do promocji, do organizowania tych szczepień, nie włączymy wolontariuszy na szeroką skalę, to nic z tego nie będzie, bo cztery lata to jest zbyt dużo czasu. Seniorów samych zaszczepić to jest już około siedmiu ośmiu milionów tych, którzy są w pierwszej transzy, powinni być zaszczepieni i ich się nie zdąży w pierwszym roku zaszczepić. A co pracownicy ochrony zdrowia, pracownicy socjalni, nauczyciele, e, uczniowie starszych też e, klas czy, czy studenci, żeby mogli wrócić do normalnego trybu funkcjonowania na uczelniach, czego bardzo brakuje. Tych pytań jest bardzo wiele, ale jest najgorsza rzecz, która się stała w ostatnich dniach, to jest podważanie zasadności szczepień przez samych tych, którzy powinni odpowiadać za ich szczepienia.
Dziękujemy.
Dzień dobry, Klaudiusz Strazak, Radio Nowy Świat. To do Ślązaków także, bo sprzed chwili informacja, że polski samochód elektryczny Izera w Jaworznie ma być produkowany. Czy to jakaś duża szansa dla Śląska? dwa tysiące dwudziesty czwarty rok to ma być ten moment, kiedy pierwsze samochody zjadą. Czy to taki wabik trochę rządowy też, czy, czy faktycznie jakaś jest w tym szansa?
Po pierwsze, Jaworzno to nie Śląsk. To województwo śląskie.
Województwo śląskie. Ja jestem z Tychów, więc wiem spokojnie.
No, no więc dziwię się temu pytaniu. No cóż, niestety, ale polityka w Polsce polega na dezinformacji. Trudno jest powiedzieć, co jest prawdą, a co jest tylko puszczonym szczurem. To te pytanie musiałby pan zadać partii rządzącej.
Spróbuj, spróbujemy, my mamy tą, tą pewnie wiedzę związaną z byciem w parlamencie, e, dlatego też warto łączyć siły, żeby, żeby wymieniać się doświadczeniami. E, były zapowiedzi samochodu elektrycznego, miliona samochodów elektrycznych. Przez pięć lat de facto w tej sprawie nic się nie wydarzyło. Ucieszymy się z każdej nowej technologii produkowanej masowo w Polsce, ale podchodzimy z rezerwą do tej informacji, bo już takich ogłoszeń i fetowania wielkich sukcesów polskich w sprawie odkryć, w sprawie powszechności jakiejś technologii wdrożonej do użytku było po prostu bardzo wiele. Ten rząd ma to do siebie, że najpierw ogłasza sukces, a później ten sukces próbuje zrealizować. Uważam, że zasada odwrotna, najpierw zrealizować, puścić produkcję, sprawdzić, jak się będzie w praktyce. Kibicujemy polskim zakładom i to, to na pewno. Dlatego też będziemy jutro mieć jako Koalicja Polska konkretną propozycję dla polskich przedsiębiorców. Nie tylko dobrowolny ZUS, nie tylko zwolnienia lekarskie płatne od pierwszego dnia przez ZUS, a nie przez pracodawcę, czy obniżony V A T dla gastronomii, ale Takie powszechne podejście do spraw przedsiębiorców.
Dziękujemy.
To jeszcze w sprawie, o której już pan prezes wspomniał, czyli Janusza Kowalskiego. <clears throat> Słyszymy, że ma być jednak odwołany ze stanowiska wiceministra. A to już przyszedł ten moment, czy to na razie jeszcze takie pohukiwanie?
Wie pan, to i tak jest wszystko postawione na głowie, bo w normalnej sytuacji, jak minister wypowiada posłuszeństwo premierowi, no to jest ostatni dzień bycia tego ministra w rządzie. A tu mamy notoryczne wypowiadanie posłuszeństwa czy jakiejś lojalności, w, te, w, tym, w tym sensie rozumianej lojalności wobec szefa rządu, jego strategii, jego decyzji, które podejmuje, szczególnie na, <clears throat> podejmuje na forum międzynarodowym. I tego po prostu w tej sytuacji zabrakło, żeby była ta akceptacja dla działań rządu. Dlatego takie decyzje już powinny być dawno.
Panie redaktorze, proszę się nie martwić, nie martwić o pana ministra <clears throat> Kowalskiego. Straci posadę, to zyska fuchę, dlatego że granicą suwerenności dla Solidarnej Polski jest brzeg koryta, przy którym już od sześciu lat stoją.
Dziękujemy bardzo za wszystkie pytania. Wszystko, jeśli nie ma więcej pytań, bardzo serdecznie dziękujemy.
Dziękujemy bardzo. Do zobaczenia.